Cześć, witam was serdecznie z tej strony Charlie. Kontynuujemy naszą przygodę w Pokemon Fire Red po polsku. Słuchajcie, pierwsze co zrobimy, to cofniemy się i wyleczymy Lapraska. Pidgeot, on sobie poleci sobie tutaj do Lavender Town, miasta duchów. I szybko wyleczymy Laprasa, co by on nam mógł zbierać expa, bo na tym nam zależy. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale Ash w anime posiadał Laprasa i był to bardzo mocny, potężny i fajny Pokémon. Z tego co dobrze pamiętam, to pływał w ogóle na Laprasie, a nas to jeszcze czeka. Już właściwie niedaleko jesteśmy. Za chwilę będziemy mieć motyw pływania, czyli wszędzie po wodach będziemy mogli sobie popływać, pozbierać wszystkie te itemki ciekawe, których nie udało nam się zebrać. Będziemy mogli odwiedzić, o, na przykład ten itemek, taką wysepkę będziemy mogli odwiedzić, będziemy mogli polecieć i potem popłynąć do elektrowni Pokémon, w której złapiemy naprawdę fajne elektryczne Pokémony, w tym Pikachu, czy na przykład Electrode albo Electabuzz, także takie fajne Pokémony nas czekają w elektrowni. Natomiast tutaj już chyba wszystkich pokonaliśmy. Nie, tego kolegi nie pokonaliśmy. No zobaczcie, uchował się. Zawsze chodzę z Pokémonami i ptakami, poświęciłem się dla nich. No to spoko. No to spoko, ja myślę, że zamykanie się na jeden typ Pokémonów jest troszeczkę bez sensu. Tak samo jak ci wszyscy trenerzy Pokémonów robaków. Nie widzę w tym najmniejszego sensu, ale dobra. Użyjemy Secret Power na nim. Strasznie mnie boli, że nie ma jeszcze ten Lapras żadnego lodowego ataku. Także, no dobra, 306 punktów exp, lightowo. Pidgeotto. On chyba na jednego hita nie zejdzie, co? Chyba że Body Slam. Może spróbujemy Body Slam. No czy oni muszą tego Quick Attacka używać? Naprawdę. Body Slam. I jeszcze jeden Secret Power. I już jest załatwiona robota. I kolegę mamy już załatwionego. Okej, 628 punktów exp. No i wysłała nam Spearowa. No może być. Spirołek pewnie potem będzie mieć Fearowa, nie? Pamiętacie, w ostatnim odcinku się rozwodziłem nad tym, czy Fearow jest lepszy, czy Pidgeot, czy Pidgeotto. No i ja doszedłem do wniosku, mam nadzieję, że wy również ze mną też, że jednak to Pidgeot. Pidgeot jest tym lepszym Pokemonem, który jest silniejszy, ma lepsze statystyki. Także, no cóż, mam nadzieję, że razem się zgadzamy w tej kwestii. Ale chciałbym w ogóle zobaczyć, że czy Secret Power będzie inaczej wyglądał na przykład na terenie właśnie elektrowni. Mam nadzieję. Aczkolwiek to będzie troszeczkę ryzykowne, bo Laprasa wystawiać w elektrowni to już jest nawet głupie, rzekłbym. Przecież Lapras jest wodno-lodowy, a tam same elektryczne Pokemony, które wodę tną jak, kurczę, rozgrzany nóż masło.
Także Ice Beam! No wreszcie, kolego! Tylko za co? Ile tego jest? 10, 10, dobra. Body Slam 85, a... No dobra, niech będzie za Secret Power. Szczerze mówiąc, Body Slam jest mocniejszy. Secret Power mogę sobie kupić w każdej chwili, jeżeli będę chciał. Dobrze, jak dobrze, że on ma Ice Beam. O, jak ja się cieszę, nawet nie wiecie. 85 Ice. Widzicie? Zabiera. Kurde, jak to jest wuchta. To było super, aż zapiszę to. <laughs> Dobra. Tutaj już wszystkich pokonaliśmy. Więc teraz jedziemy dalej. No wreszcie wyjeżdżamy stamtąd i tutaj kolegę możemy zaczepić. Słyszałeś legendę o uskrzydlonych mirażach? To chyba chodzi o te Pokemony latające legendarne, które są naprawdę przekoksane. Dobra, słuchajcie, pierwsza próba ataku Ice Beam. Zobaczcie to. Rzucamy, strzelamy raczej w niego lodowym podmuchem, który jest super efektywny na ptaki. Nie wiedziałem nawet o tym, że lód jest super efektywny na ptaki. Nie no, to super, to ja się bardzo cieszę. To bardzo wiele zmienia. Dobra. O, tu jest kolega, a tam nie jestem w tym dobry, ale okej. Tam na dole widzicie są dziewczynki, na pewno będziemy z nimi walczyć, bo jestem pewien, że tutaj na tej drodze są jakieś bliźniaczki, z którymi się walczy. I myślałem, że już wcześniej były, ale się okazało, że to nie były one, tylko to były jakieś dwie dziewczyny. No i dobra, będziemy walczyć z tymi dziewczynkami. Dobra. Oczywiście super efektywne na latającego. Dowiedzieliśmy się czegoś, słuchajcie, ja na przykład nie pamiętałem, że lód pokonuje ptaki. Także dla mnie to też jest pewna nowość. Okej. Zobaczymy, czy Firoa to pociśnie. Słuchaj, twój Growl w tym momencie nic mi nie zrobi, bo to zmniejsza special attack i defense, a przepraszam, zwykły atak i defense, a Ice Beam jest skalowany od special ataku. Kolego, special ataku. I twojego special defense. Super, no teraz to idzie, no wiadomo. Rzeczywiście mówił, że nie jest w tym dobry, no cóż. Trudno. Kiri, ruszajmy, musimy się postarać. No, postarajcie się. Postarajcie się, ale i tak przegracie, słuchajcie, dziewczyny. Charmander i Squirtle, zobaczcie to. Flareonek i Lapras, no. Czy ja wiem, to się niezbyt dobrze ułożyło. Obaj użyją takich zwykłych ataków. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, Charmander już leży. A Squirtle? Squirtle, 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 Squirtle. Zobaczmy. Mój Lapras używa Body Slam. No i niestety nie udało się go pokonać od razu, ale na szczęście jest sparaliżowany. Użył Water Gun na moim Flareonku, nie rób tego. Nie wolno tak robić. Użyjemy Quick Attack. Myślę, że już będzie po nim. No oczywiście. Flareon jest zbyt mocny.
Dla takiego Squirtla małego. Juhu! Ale mają fajne Pokemony. Jakby kiedyś się wytrenowały, to jakby miały, wiecie, Charizarda i Blastoise'a, no to trzeba przyznać, że to byłoby dobre duo. Wysyła Koffinga. No dobra, do boju Lapras. Zobaczymy, jak lód sobie radzi z trucizną. Zaraz się okaże, że lód wszystko pokonuje. Ja się przebranżowuję na lód, słuchajcie, no zobaczcie to. Jeden Ice Beam i wszystko leży. Muk. Nie, nie zmienimy. Może uda się zamrozić tego Muka. Muk jest dosyć niebezpiecznym Pokemonem, bo on chyba ma dużo HP. I troszeczkę mnie to martwi. No, widzicie? Taki mocny atak mam, a tak mało mu zabrał. Użyjemy na nim Confuse Ray. Ogłuszymy, przepraszam, skonfudujemy go. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oszołomimy. O, tego słowa mi właśnie zabrakowało. Oszołomiony i niech on się zrani, niech on się zrani. No, super, super, super. Tylko kurczę, mało się rani. Mało się rani niestety. Zobaczymy, ile Body Slam mu zabierze. No, przyzwoicie. Jeszcze jeden Body Slam i już po muku. I wtedy na szczęście Laprasik będzie mieć już 32 poziom. Ale ten Sludge był mocny i jeszcze zaraził Laprasa. No niedobrze. Nie fajnie. Na szczęście jesteśmy pierwsi, nasz Lapras jest szybszy od tego Muka. Mówiłem, Muk niebezpieczny Pokémon, żeby z nim walczyć tak naprawdę. No bo widzicie, że potrafi jednak coś tutaj zrobić. Rowerzysta Geralt, prawie jak Wiedźmin Geralt. <laughs> No dobra, to co? Z tobą może zawalczę. Chodź, chodź, bawimy się, bawimy się. Z tobą może powalczę i spróbujemy tutaj ciebie pojechać. Zobaczymy, jak poradzi sobie nasz Lapras z tym Koffingiem. Użyjemy Ice Beam. Poprzedni Koffing padł od jednego Ice Beama, od Laprasa. No, no, prawidłowo. Przyzwoicie, że tak powiem. Czy aż zmieni Pokemona na kolejnego Koffinga, jaką wystawę? Nie. Nie, nie, nie. Niestety Lapras jest raniony trucizną. I zabrało mu tu aż, kurczę, ile? 16 HP. To dużo. Jeszcze jedna taka trucizna już jest po Laprasie. Co robimy? No nie ma. No i tak, muszę zmienić, bo on padnie tak czy siak. No więc co tam było? Grimer. No to Kadabra go bez problemu pokona, bo Grimer to trucizna, a Kadabra pokonuje trucizny. No dalej kolego, dalej, dalej, wysyłaj. Ja tutaj ci jeden Confusion rzucę i żegnamy się z tym Grimerem. Jestem ciekaw, czy będzie mieć Muka, czy kolejnego Grimera. Miał w sumie chyba dwa Koffingi, nie? No to... A nie, jeszcze jednego Koffinga. Fan Koffingów. Bawimy się, bawimy się, kolego, co? Bawimy się. <laughs> Twój Koffing już tutaj pada. Dobra, to super efektywne.
Wrogi Koffing zemdlał, gracz pokonuje rowerzystę i lecimy szybciutko, szybciutko wyleczyć Pokemony. Chociaż kurczę, może uda mi się tak przejechać obok tych trenerów, co tutaj są. Wygląda na to, że drzewko może być ścięte, użyjemy cut. Może uda mi się tak szybko przejechać obok tych trenerów, bo tu jest dosyć blisko już miasto. I okej, Rain Dance. Tutaj widzicie, już przechodzę przez to miejsce. Po drodze było troszeczkę trenerów, do których wrócimy, ale już jesteśmy we Fuchsia City po raz pierwszy. Także podziwiajcie, podziwiajcie. Tak się prezentuje to miasteczko. Dzień dobry. Jeśli pracujesz nad Pokédexem, odwiedź strefę safari. Żyje tam wiele rzadkich Pokemonów. No, ja wiem. Nie staniesz się dobrym trenerem, mając tylko jednego Pokemona. Wychowywanie wielu Pokemonów też nie jest łatwe. No oczywiście, że nie. Na zachód od Viridian City jest wąska ścieżka. Prowadzi prosto do Ligi Pokemonów. Liga zarządza trenerami. Okej. Witamy w centrum i chciałbym, żebyś <laughs> wyleczyła moje Pokemony. Okej, wszystkie Pokemony są wyleczone. Do zobaczonka. No i wracamy szybko do trenerów. Tutaj to miasto zwiedzimy już niedługo, nie martwcie się. Zwiedzimy to miasteczko i zdobędziemy wreszcie upragniony surf, o którym już tyle mówiłem. Zobaczymy, co w ogóle ten kolega nam tutaj powie. Cześć, pamiętasz mnie? Jestem pomocnikiem Oaka. Jeśli twój Pokédex zawiera dane przynajmniej 50 gatunków. Expshare, o kurde. Ile zebrałem? <laughs> 23 gatunków. A żeby dostać Expshare, potrzeba 50. A Expshare jest super, bo dzięki temu mogę trenować innego Pokemona, nie wystawiając go w ogóle do walki. I wtedy, jeżeli ten Pokemon, który trzyma Expshare, jest w moim party, to dostaje część expa, którego normalnie by dostał całość tamten inny Pokemon. Czyli generalnie jeżeli Lapras teraz zabiłby tego Bellspruta, a załóżmy Flareon miałby Expshare, to Flareon również dostałby teraz chyba 1/3 albo połowę expa, nie jestem do końca pewien. <clears throat> Także jest to bardzo łatwy sposób, żeby wytrenować jakiegoś innego Pokemona, który jest naprawdę bardzo słaby, nie? To by się w sumie szczególnie przydało w momencie, kiedy miałem Kadabrę, nie wiem, czy pamiętacie, jak był jeszcze Abrą, nie miał żadnego ataku, to musiałem go wystawiać i potem szybko zmieniać. I generalnie potem Pokemon, który był następny, od razu tracił HP troszeczkę, bo przeciwnika Pokemon atakował. No i wiadomo, Abra dzięki temu zyskał połowę expa, ale jednak no następny Pokemon troszeczkę tracił HP, a tak wtedy nikt by nie tracił HP.
Dobra, zobaczmy. Roślinki padają od lodu. Lód jest super. Naprawdę lód jest bardzo dobrym typem. Bardzo lubię loda. Lód. <laughs> Zresztą kto nie lubi lodów? Dobra, pokonaliśmy koleżankę, piknikowca. Bez żadnych strat na zdrowiu. Kolejny kolega to kolega z ptakami. Chyba też nie będzie za dużego problemu, żeby jego pokonać. Okej. No w sumie ma ptaki, więc wysyła... Wystarczy, że zaatakuje go lodem i... Dziękuję bardzo. Pidgeotto leży. Super jest lód, trzeba przyznać. Szczególnie przyda się w momencie, kiedy przeciwnikiem również będzie jakiś smok, bo w momencie, kiedy jest typ smoczy, to jedynym typem, który pokonuje smoka, jest albo sam smok, albo lód. Właśnie lód. Także no czekam z niecierpliwością, aż mi się jakiś tutaj trener taki pojawi. Oczywiście ja wiem, kiedy będę walczył z trenerem, który będzie mieć same smoki, aczkolwiek nie chcę wam psuć tej niespodzianki. Okej, użyję PJ'a, kolega. Zobaczmy, czy uda się go ściągnąć na jednego hita. Nie no, żartuję, oczywiście, że się uda. Szkoda tylko, że musiał zastosować ten quick attack, bo chciałem, wiecie, mieć takie zwycięstwo bez skazy, typowo, że nie trafiłbym, nie? To się nazywa po angielsku Flawless Victory. Okej, moje ptaki drżą. Jesteś dobry, czyż nie? No pewnie, że jestem dobry. Pewnie zobaczyły mojego Laprasa w oddali i już jest, kurczę, wiesz, przerąbane dla ciebie. Dodrio, nieźle, nieźle. Dodrio jeszcze nie widziałem. Fajny, nie? Mi się na przykład bardzo podoba ten Pokémon z wyglądu. No niestety ze statystyk jest troszeczkę taki średni, przez to, że to już jest jego jedyna ewolucja. No i generalnie, wiecie co zauważyłem, że Pokémony, które mają jedną ewolucję, są słabe, czyli mają, wiecie, swoją pierwszą formę i drugą formę. Pokémony, które mają dwie ewolucje, mają pierwszą i drugą formę, są spoko, są mocne, bo ta trzecia forma już jest naprawdę mocna. Natomiast Pokémony, które w ogóle nie mają ewolucji, czyli mają tylko jedną formę, również są mocne, bo one z założenia już muszą być mocne, żeby dorównać tym innym. Więc najsłabsze są te, które mają jedną ewolucję. No i niestety Doduo się do tych moim zdaniem zalicza.
Okej. Pokonaliśmy Chestera, jak tego wokalistę z Linkin Park. A koleżanka tutaj, co nam zaprezentuje. Zdobyłem w wymianie kilka Pokemonów. Mogę je wypróbować? Jeśli musisz, to ci pozwalam. Piknikowiec Kindra chciałaby walczyć. Wysyła Glooma. A czy my mamy jeszcze jakiś atak, który jest Ice Beam? Nie, nie ma. A lipa. No dobra, ważne, że Gloom jest sparaliżowany. O nie, użył Sleep Powder. Co z tego? W sumie i tak mam Pokeflet, prawda? <laughs> Dobra, no to torba. Tu mamy Pokeflet, dobra. Zagraliśmy na Pokeflecie. Super nutkę. Dobra, to to już mamy. Użył Acid, zobaczcie. Nie, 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 nie torba, nie torba, kolego. Użyjemy Body Slam. Okej. Ten Gloom już leży. I co użyjesz jeszcze? Oddish. No szkoda, że nie mam tego Ice Beam, bo bez problemu by pokonał te wszystkie liściaste Pokemony. W sumie fajnie to jest pokazane, no bo rzeczywiście jest tak, nie? Że zima sprawia, że wszystkie kwiaty, drzewa, trawy obumierają. No i lód od atak lodu rzeczywiście sprawia, że tutaj wszystko pada z tych trawiastych Pokemonów. Bardzo ciekawie zostało to przedstawione. Dobra, no dawaj, dawaj, pokonaj mi tego Oddisha grzecznie, Laprasku. Na szczęście spudłował ten Oddish. Dobra, mamy go. Mamy kolegę. Kindry już nie ma. Czy opłaca się jechać dalej? Chyba tak, bo te koleżanki nie wiem, czy mają jakieś Pokemony, które wymagają użycia lodowego ataku. Bulbazaur, a jednak, no widzicie, Bulbazaur też by od razu padł. To chyba wszystkie takie będą mieć, co? No dobra, niech będzie Body Slam, no w końcu i tak nie mam tego Ice Beam. Razor Leaf, no czy to mi coś zrobi? Ej, to mi coś zrobi, bo w sumie to jest wodny Pokémon, ten Lapras też. Dziękuję, Bulbazaur, do zobaczenia. Ivysaur, o kurcze. Wiecie co, no mógłbym spróbować go na przykład podpalić flaronkiem, ale po co, skoro ja muszę wytrenować Laprasa.
Dobra, Ivysaur sparaliżowany. Poison Powder, uff, nie trafił. Nie trafił Poisonem, co mnie bardzo cieszy. Nie ukrywam. Dobra. Kolega już zemdlał. Teraz zyskujemy 876 punktów i dziękujemy. Nie trenuję Pokemonów dla zwycięstw. Wspaniale. Ja na przykład tak. Ja na przykład trenuję Pokemony, żeby zwyciężać. Czemu ja właściwie jadę, skoro ja mogę polecieć do tego gym? Zobaczcie, tutaj, jakiego gym? Do Pokecenter. Tak na dobrą sprawę, to jest przedostatnie miasto, które odkryliśmy. Zostało nam już jedno tylko miasto do odkrycia. Wylecz moje Pokemonki. Dobra, super. Dziękuję ci, koleżanko. Do zobaczenia. Wsiadamy jeszcze raz szybko na rowerek i jedziemy pokonać... No ej, zablokował mi się. <laughs> Jedziemy pokonać resztę trenerów. Zobaczymy, co nam jeszcze zaprezentują. Oczywiście nie możemy zapomnieć o tych u góry, tak? Dobra, koleżanka. No ale z ciebie słodniś, jak uroczy Pokemonek. Widzicie? Laski mnie lubią. <laughs> Laska Grace chciałaby walczyć. Wysyła Pidgeotto. Dobra, Pidgeotto, mam Ice Beam, no słuchaj. Niestety, ale będziesz musiał paść. Dobra, super efektywne. I Lapras zyskał 702 punkty expa. Wigglytuff, tego się nie spodziewałem. No nie spodziewałem się. Zobaczymy, czy będzie w stanie mnie uśpić, bo to jest chyba jego główna moc, że tak powiem. A, broni się. No dobra, no to spoko. Ty zrobisz sobie obronę w górę, a ja będę cię bić z Ice Beama. Co ty na to? Jak się z tym czujesz, Wigglytuffie? No, chyba nie najlepiej, bo to był krytyczny cios. <laughs> 35 poziom dla Laprasa. Uhu! 143 HP już ma. Ja nie wierzę w to. Mówiłem, że te kurcze Pokemony, które nie mają żadnej ewolucji, również są bardzo mocne. On ma chyba już więcej HP niż jakikolwiek inny mój Pokemon. No oczywiście, że tak. No zobaczcie to. Kadabra na 40 ma 88. To jest tak malutko. Tak malutko. Ja jestem prawie pewien, że ten Lapras będzie mieć na 40 poziomie ze dwa razy więcej. No może prawie dwa razy więcej. Prawie 160, no możliwe, nie? Jest to bardzo możliwe. Okej, rozwalimy tego Koffinga jednym słabym Ice Beamem. Chociaż nie, sorry, Ice Beam jest bardzo mocny. Uuu. Dobra. Kolejny Koffing już leży. Grimerka wysyłasz. Grimerek też padnie. Też padnie, także panu już podziękujemy.
Dzięki, Grimer. Dobra. Zaryczałeś na mnie, chociaż może to było, wiecie, z rozpaczy, że nic nie mógł zrobić. Zauważyliście, że Weezing i Grimer taki sam dźwięk praktycznie mieli, kiedy się pojawiali, kiedy schodzili? Zaraz zresztą zobaczycie. Wydaje mi się, że chyba ten sam dźwięk. No Jezus, naprawdę Lapras musiałeś spudłować tego Body Slama. Come on, traf. No, wspaniale. I teraz posłuchajcie. No mega podobny, nie? Mi się wydaje, że bardzo podobny. Pokonaliśmy bikera, motocyklistę, tu jest jeszcze jeden. I nie jestem pewien, ale albo po tym, albo po następnym trenerze zakończę ten odcineczek. Także dużo dzisiaj treningu było przed innymi trenerami. U, Lapras, ile masz? 5 Ice Beamów. Wspaniale, czyli na tego trenera starczy w sam raz. Dobra. Jeden. Ej, może się nawet uda zrobić mu 36 poziom przez to. Ja tam w sumie bym się ucieszył z takiego obrotu sprawy. Dobra. Kolega już dostał za swoje. Koffing. 610 punktów. Weezing, no fajnie, fajnie. Bo dzięki temu, że Weezing, to więcej expa i teraz to mamy zagwarantowany już praktycznie 36 poziom. O kurczę, przeżył. No to Body Slam nie będziemy używać, kurczę. Jeden Ice Beam na jednego Pokemona u ciebie tak mi wyszło, wiesz, kolego. 925. Ach, już myślałem. Zostały dwa Pokemony, z czego jeden to Koffing, a drugi to będzie... Co to może być? Grimer? Mógł? Albo jeszcze jeden Koffing. Nigdy nie wiadomo w sumie, czym nas kolega zaskoczy. Tak jest! 37 poziom, 6, przepraszam. Juhu, 147 HP on ma, ja w to nie wierzę. Grimer, a jednak Grimer. Dużo nam to nie zmienia, bo naprawdę padniesz na hita. Ale dużo ma HP. Trzeba przyznać, że Grimer ma dużo HP, bo to można stwierdzić po tym, jak szybko schodzi mu to HP. Dobra, dzięki wielkie, kolego. Słuchajcie, ja się cofnę do Pokémon Center i w tym momencie ja już kończę odcinek. Ja mam szczerą nadzieję, że podobał się wam on. Troszeczkę sobie potrenowaliśmy. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!